Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony emdek, czyli Przemcio. Tak, mam na imię Przemek. I witam was w pierwszym odcinku reaktywacji serii Poradnik. Kropka. W tym odcinku pokażę wam, jak narysować coś w Paint. Zapraszam. I no, pewnie się zastanawiacie. Miałem tyle wspaniałych serii na moim kanale YouTube. Między innymi jak umrę, to film się kończy. Yy, co tam jeszcze było? Minecraft. Serwer Minecraft. Jak zrobić grę typu F NAF. Jak zrobić platformówkę. Miałem wiele serii. I czemu akurat tykam poradnik kropka? Może dlatego, że była to jedyna seria, która została bardzo źle oceniona przez resztę tego, tych filmów. Nie wiem. Nieważne. Ważne, że wracam do was z tym pięknym contentem, za który mnie kochacie. I to ten, którym pokazuję siebie w sto jeden procent, gdzie wszyscy się boją. Tak. I wiecie no, zawsze jest sekcja komentarzy, także tu też <laughs> nie, nie zabraknie tej sekcji. <laughs> Musiałem odkopać komentarze sprzed dwóch lat. Hech. Zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Bo ja jeszcze nie wiem. Ile zostało do serwera Minecraft? Do serwera Minecraft zostało... W sumie zależy od jakiego. To było pisane dwa lata temu. Wiesz co? Vitrox. Pisałeś to w lipcu. Więc serwer wtedy powstał w sierpniu. Tak. Chyba wtedy nagrałem Desperację. Masz odpowiedź. O mój Boże! Kropka, kropka, kropka. Pokaż więcej. A tak na serio. To pozdrawiam. Baz X D D D D, ha, ale beka, śmieszne. A, jeszcze jedno. Co? Cieka-, ciekawe, ciekawe co tam masz tego do, do tego, do kończenia tego. Nie imponujesz mi! Uhu! Ale mrozi. Naprawdę, mrozi. O! Fototex napisał ciekawy komentarz. Ale nie wiem, czy wiesz, ale T P, co jest w tym tego tym nawiasie kwadratowym, to miało być do pomysłów. Ale dzięki! Ben-, mam pomysł, jakie teraz filmy nagrać. Ile masz lat? Jak masz na imię? Czy jesteś fajny? cztery. Somebody once told me the world is gonna roll me. Dzięki za te genialne pomysły. Pojawią się za niedługo w formie osobnych filmów na kanale. Specjalnie dla siebie. Dziękuję i widzimy się w tych filmach. Rysiek Q U napisał: jak się nazywasz Fortnite? Chciałbym mieć cię w znajomych Fortnite. PogChamp. Wiesz co, Rysiek?
Ja się nazywam Fortnite Przemek piętnaście, bo jak każdy wie, ja, Michał, mam na imię Przemek. Przez trzy. I mówią na mnie Przemcio, więc wiesz. Jak mnie zaprosisz, to zaakceptuję. I taki bonus od Masarego. Uff, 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 uff. I generalnie to, jak wiecie, na Discordzie mam Discord, na nazwie Racuszki. I zapytałem się ludzi, kto chce być pozdrowionym. Patrzcie, te osoby chciały być pozdrowione. S T P chciał być pozdrowiony na poradniku. Kropka. Masari chciał być pozdrowiony. Masari, ja ciebie bardzo pozdrawiam, jesteś super człowiekiem. Kto chciał być jeszcze pozdrowiony? Aha. No to Ksun, z ciebie nie pozdrawiam, bo się tak bardzo niemiło zachowałeś i mnie zignorowałeś. Nie lubię cię. Ignorujesz mnie. Bardzo, wie, nie wiem czy wiesz, ale ranisz mnie. Smutno mi się robi, jak patrzę, jak mnie ignorujesz. Tak. A w ogóle to jeszcze takie coś mi napisało. Xao Boom Signals, this group is, I mean all boys love price, cryptocurrencies collective at the same time making the price explode, you can sell! Nieważne, ochłońmy. Miałem wam w tym filmie pokazać, jak narysować rysunek w Paint. Ładny rysunek. Więc narysujemy sobie dom moich marzeń w Paint. Dom moich marzeń wygląda tak, nieskomplikowanie. Zaczynamy tak. Yy, pędzel. Ja chcę, żeby pędzel... Yy, czym to się różni wszystkim? Kredka. Yy, czekaj, jak wygląda teraz dom moich marzeń? Tak. O tak. W moim mieście wygląda tak. Ma tak. Tak, muszę zmienić rozmiar tego. I najlepiej dałbym wtedy na ołówek. Yy, czemu tu mi się rozmiar zmienił? Czemu? Chyba takie ma logo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, zostańmy już przy tym ołówku, tylko kolor zmienimy na czarny. Okna trzeba by dać. Tak wygląda to u mnie. Tu są drzwiczki wejściowe. Yy, tak, tak, tak. Yy, ok. Czemu tu się kwadrat zrobił? Aha, okej, dobra, rozumiem. Paint kłamie. On okłamuje ludzi, więc nie wierzcie temu programowi. Czekajcie, tu w ogóle trzeba jeszcze kolorek dać. Okej, mamy kolorek. I teraz jeszcze resztę staffu trzeba dać. Zazwyczaj obok mojego domu, w którym mieszkam, jest plac zabaw, który ma taką zjeżdżalnię fajną. O, to jest zjeżdżalnia rura, więc obok domu jacyś ludzie jedzą, nie wiem kto w ogóle im pozwolił wejść na mój teren. E, siedzą tutaj i konsumują jedzenie, które im sprzedajemy. I się cieszą. W ogóle pod jakimś parasolem. Nie wiem też w ogóle skąd mają ten parasol. Właśnie, jak się coś nie uda, możecie kliknąć kontrol Z. Tak. Tu jeszcze jakieś autka jeżdżą w ogóle. Tego drogę narysujemy. I chyba najlepiej ten, te, te dzieło sztuki. Jeszcze dodam jakieś Chmurki na niebie. Tym razem, co to jest? Airbrush. To jest chyba spray na komary. Takie szare chmurki, bo jest jesień. Jest klimat jesienny. Mieć klimat fajny zachowany. I ten rysunek wystawię na N F T. Jakby ktoś będzie chciał go kupić za jakieś, za jakiegoś, jakąś kryptowalutę bardzo poważną. I jak ja to mówię, to mam nadzieję, że wy rozumiecie, że mi chodzi o Dogecoina. To proszę bardzo, yy, będziecie mogli go kupić. Piękny rysunek. Mam nadzieję, że, podwa-, że patrząc, obserwując moje ruchy i to, jak ja rysuję w tym programie GIMP, to będziecie wiedzieli, że ten rysunek jest piękny. Tak w, tak w prawdziwym życiu też wygląda. Szczególnie ta parasolka. Wygląda artystycznie. Ładnie. To tyle. Dziękuję za ugoszczenie mnie w moim powrocie do tej serii na YouTube. Mam nadzieję, że napiszecie dużo komentarzy, żebym mógł sobie poczytać wasze zabawne komentarze i że komentarze wasze będą zabawne. Ja na to liczę. I mam nadzieję, że, liczy, że liczycie na mnie, że ja się postaram przywieźć wam drugi filmik jeszcze bardziej zabawny, bo mam nadzieję, że ja wam dostarczyłem dużo funny content w tym odcinku. Thanks from the mountain, have, re-, have a relax and do widzenia. See you next tydzień.